O, brawo! O, udało się. Dziękuję.
Jest to trzeci plac, tak zwana wersja rozszerzona otwartej strefy aktywności. Wcześniej zostały wybudowane dwie w Małych Walichnowach i w Rajkowach, a ta rozszerzona jest jakby finałem całej inwestycji polegającej na budowie tego typu stref w naszej gminie.
Bardzo się cieszę, że dzisiaj do użytku naszych mieszkańców możemy oddać nowy plac zabaw zmodernizowany na ulicy Kościuszki. Jest to miejsce, gdzie swoje urządzenia do zabawy znajdą najmłodsi, jak również i starsi. Jest to plac wielofunkcyjny, gdzie urządzenia pozwalają, aby mogli się rozwijać wszyscy nasi mieszkańcy. Cieszymy się, że ten zniszczony plac został zmodernizowany i w ramach rządowego programu otwartych stref aktywności takie trzecie miejsce powstaje na terenie naszej gminy. Zapraszam wszystkich mieszkańców do korzystania z tego obiektu, a zarazem apeluję o dbanie o tą infrastrukturę, aby nie uległa ona zniszczeniu.